Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Przed nami mecz na Mistrzostwach Europy. Bronimy tytułu najlepszej ekipy w Europie. W grupie mamy Holandię, Grecję oraz Węgry. Pierwszy mecz gramy przeciwko Grecji. Naprzód.
We like to think we have some form of making our constant binary choices, equally shallow opinions more loudly than the logic.
Naprzód, no i fajnie. jeden zero. Mecz numer dwa na Mistrzostwach Europy. Gramy przeciwko Węgrom.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Zmieńmy sobie tutaj naszego bramkarza, żeby sobie tutaj ten wszedł.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Hmm, Waluki, dobra, Walukiewicz dawaj tu. I sobie wejdź tutaj. A to nie może być tu.
Autonomy is an illusion.
Okej. Lecimy. Mam nadzieję. jeden zero. Moder strzelił jedną bramkę i nie strzelił karnego. Dobra. Ostatni mecz w grupie.
Autonomy is an illusion.
Gramy o pierwsze miejsce, żeby wyjść. Bednarek, jesteś zmęczony, mordo. Wejdziesz tu. Powiedzmy sobie, że tak możemy chyba zagrać. Remis. Oni zremisowali pod koniec. Skandal. Kondycyjnie moi nie dali rady. Nami ćwierćfinał Mistrzostw Europy. U, zmiana musi być. Naprzód. jeden zero. Musiał. Au. Idziemy dalej. Półfinał Mistrzostw Europy. Polska, Belgia. Przepraszam, czemu to jest?
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Darek tu ma to bronić, jest fajnie.
What the does it matter, man?
Lecimy na nich.
Autonomy is an illusion.
Po karnych przechodzimy do finału Mistrzostw Europy. Finał Mistrzostw Europy. Bronimy tytułu przeciwko Francji. Niech zagra. My chyba jednak nie możemy na trójkę obrońców zagrać.
Autonomy is an illusion.
Robisz osiemdziesiąt osiem overallu, poszedłbyś na, na skrzydełko, co byś sobie poszedł na skrzydełko, to ty byś sobie poszedł.
Autonomy is an illusion.
Napad. No właśnie. Bogusz wejdzie za tego. A tutaj sobie ten wejdzie. Do boju dwa zero. Moder i Białek strzelcami w spotkaniu o Mistrzostwo Europy. Bronimy tytułu najlepszej ekipy w Europie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Naprzód! A i czemu tu musiał jest w napadzie, skoro może tu jeszcze Martinez być? Halo? Co to się tam działo? Co tam ktoś tam spierdzi? O kurde, dobra, cztery trzy w karnych wygraliśmy. Pierwsze trofeum w nowym roku jest nasze. Mecz o Super Puchar Europy. Mierzymy się z A C Milan. O czemu ten wchodzi zamiast tego? I Smith za Gilmoura. I, i, i ten by sobie wszedł za... Tak średnio może być, ale niech se zagra w tym meczu. trzy zero rozbijamy Milan. Dudek, Lautaro oraz Janko. Dajemy w meczu z Watfordem zagrać naszym tym, którzy nie grają zbytnio. Tu czemu Gilmour gra na S P D-ku? Halo? Solis, jesteś niezadowolony, to wbijaj złotego. Może sorry, Moore to... Za tego. I lecimy. Watford pokonany dwa zero. Musiał i Jankowski. Pierwsze okienko w tym sezonie. Zobaczmy, zarobiliśmy dużo pieniążków, ponieważ przejdźmy sobie od początku. Mikołajczyk, bramkarz numer cztery. Poszedł sobie do Zwolle za pięć milionów trzysta. Dragusin. Myślałem, że będzie lepszy, jednak w tej karierze w ogóle się nie rozwijał. Poszedł do Interu po dwóch latach albo trzech u nas. Di Stefano wypożyczony do Liverpoolu. Janik sprzedany do P S G.
Waller wypożyczony do Chelsea. Van de Beek, trzydzieści jeden lat, no to to już był taki ostatni moment. Sprzedany do Realu Madryt. Baran wypożyczony do Nimes Olympique. Walczak wypożyczony do Lens. Lens. Coates wypożyczony do Leicester City. Bell poszedł do Hiszpanii, do Granady. Oraz Escobar, Argentyńczyk, poszedł do Hurricane. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty ósmy. Boju. Chelsea remis. W Lidze Mistrzów graliśmy nie wiem nawet z kim i wygraliśmy. Potem graliśmy z Brighton, również wygraliśmy. Potem w Pucharze wygraliśmy. Potem jedziemy do Southampton i wygrywamy. Ale z Salzburgiem to może zmienimy skład jednak. Naprzód, drugi mecz w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Tylko remis. Istny skandal. Premier League. Brentford na wyjeździe. Dajemy szansę tutaj naszym. Ten za tego. Ten z, nie za tego. Za tego. Mur i Zale i Tamiński. Trójka. Ten tu. Ten tu. I do boju. Zobaczmy. O kurde, ciężki mecz trzy dwa. Moder musiał krążek strzelcami dla nas. Październik rozpoczynamy w lidze, że klubowo raczej, prawda, jako Manchester United. I trzy mecze, trzy zwycięstwa. Czwarta runda Carabao Cup przeciwko Liverpoolowi. Idzie pierwsza jedenastka. Zmianą taką, że tu wbije wejść Lautaro. Prawie wyłączam. Teczka to tu sobie wbije. Szydełku może za Havertza. No i do elo, do elo. W razie czego sobie wbiję tutaj. Naprzód. No, wygraliśmy. Lautaro nie strzelił karnego. O kurde.
Kolejny mecz, w którym damy szansę naszym zawodnikom w większości, którzy mniej grają. Chociaż tak trzeba już powiedzieć, że nie ma już tak, muszą się tak naprzemiennie wchodzą na boisko, mam nadzieję. jeden zero z Fulham. Ok, Moder strzela bardzo dobrze. Havertz nie wykorzystuje karnego. Kolejny karny niewykorzystany, to jest zły prognostyk. Naprzód przeciwko C S K A Moskwa. Oni praktycznie są na ostatnim miejscu z tamtymi. White, ty nie masz kondycji, nie? Ja nie mam obrońca. Obrońca nie. O, nie mam kim grać tam. Naprzód, naprzód, naprzód. trzy, jeden. Hat-trick Delapa. Uuu, to jednak Anglik umie coś strzelać. Kolejny mecz. Teraz my razem z Newcastle. Damy zagrać tym. dwa zero. Ja nie wiem, co moi ludzie mają z tym, że karnych nie umieją strzelać. Kolejny przeszczelony. Ale za to Moder strzela kolejną i Zalewski. Naprzód, kolejne trzy mecze teraz na szybko przelecimy. West Ham rozbite cztery zero. F C S B rozbite cztery jeden. Burnley pokonane dwa jeden. A jak nam pójdzie z Manchesterem City? Również zwycięstwo, bardzo się z powodu cieszę. A Liverpool? Remis. Okej. Ostatni mecz w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Walka o pierwsze miejsce w grupie. Myślę, że tu możemy już sobie rezerwy puścić, żeby niby coś tam pograć, ale na spokojnie. jeden zero wygrywamy, a tu dostał typek czerwoną kartkę w sześćdziesiątej ósmej minucie. No tak źle, bo nas osłabił. Cholera. Naprzód przeciwko Swansea, a potem meczyk pucharowy z City. Chyba sobie zmienimy skład. Tylko remis ze Swansea, niestety. Naprzód derby Manchesteru oraz ćwierćfinał Carabao Cup. White, Mordo, out, Bastoni, uuu, oj, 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 bo nie mam tylu, no. Dlatego mam kontuzjowanego, on zawsze by wchodził na środkowego obrońcę w razie czego. O kur... to nie mam obrony. Muszę szukać obrońcy jakiegoś środkowego. Oj, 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 proszę państwa.
Ale to tak średnio to widzę. No i do boju, nie? No kurde. pięć zero rozpierdzielamy Manchester City, co? Solis jedna, Gilmour jedna, Havertz hat-trick. What? Ale ich rozpieprzyliśmy. Łohoho. Kończymy sobie grudzień w Premier League szybką symulacją jakby w podglądzie kalendarzowym. Wygraliśmy z Nottingham dwa zero, potem z Evertonem cztery jeden, z Watfordem trzy jeden oraz Wolves dwa jeden. Puchar sobie zobaczymy w szybkiej symulacji, ale nie kalendarzowej, ale zwykłej. Barnsley, F A Cup, runda number three. Wrócić jeszcze jakichś kilku takich chłopaczków, co tego damy sobie na skrzydełku. Delap, Sorrel, Mordo. Porro, no ty jesteś niezadowolony, nie wiem czemu. I wszystkich, którzy zadowoleni, poproszę do zespołu. To jest nowy junior w ogóle przybył. Skrzydełku. Zmienisz S P O, zmienisz tego, S P O, zmienisz tego. Akton już nie wejdzie, X D i Hawkins też nie wejdzie. Aha, dobrze. Do boju. Tylko jeden jeden. I to jest serio istny skandal, jak mam być szczery. Sześć strzałów, jedna bramka. Panowie, ja pierdzielę. Styczeń dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, panowie, co wy na to, żeby zrobić szybciutko tutaj? Newcastle win, Liverpool win, tak jest. Puchar to jest rewanż, bo było jeden jeden. zero trzy wygraliśmy, w sensie trzy zero wygraliśmy na wyjeździe. Manchester City, Arsenal. Zobaczmy, jak nam w tych meczach pójdzie. dwa zero z Manchesterem City wygrywamy. Z Arsenalem remisujemy dwa dwa. Uuu, ulala. Puchar z West Bromem oraz puchar z Newcastle sobie pozmieniamy składy, to widzimy się przed każdym spotkaniem z osobna. F A Cup, runda number four. West Bromwich. Co tu się jakaś tam pusta kartka? A, bo Bastoni, mordo, bo tu byśmy może tak zagrali w tym meczu. Oła, żebyśmy cztery zero rozbijamy West Bromwich. Havertz hat-trick. Kolejny hat-trick Havertza. Podoba mi się w tym sezonie, jak gra. Delap z kolejną bramką natomiast fajnie. Meczyk w Carabao Cup z Newcastle.
Eee, jakby tutaj zagrać można? A zagrajmy sobie takim ustawieniem, ale z jedną zmianą. Moder wbija. Dokładnie. Troszkę defensywniej. jeden zero Havertz dla nas strzela. Nie takiego wyniku oczekiwałem, ale zwycięstwo to zwycięstwo. Miesiąc styczeń kończymy spotkaniem z Aston Villą. Chciałbym zauważyć, że jest ona na trzecim miejscu w Premier League obecnie. Nie możemy sobie z nich robić żartów. Robimy szybką symulację najlepszymi naszymi. Proszę bardzo, cztery dwa. Wygraliśmy. White, który już był na wylocie ze względu na wiek. Chlożek dwie fajnie się rozwija i musiał z jedną bramką bardzo fajnie to skrzydełko widzę tam chodzi. Podsumujemy sobie teraz tylko okienko transferowe styczniowe. Dużo się nie, nie wydarzyło, trzeba przyznać. Bo w tamte okienko zakończyło się wypożyczeniem Escobara. Tu natomiast wypożyczyliśmy Houghtona do Excel Mouscron. Nie wiem, gdzie ten land jest. Gonzaleza wypożyczyliśmy do Sassuolo. A Piotrowski poszedł na pół roku do Napoli. Żeby te tak osiemdziesiąt plus, żeby sobie bić, bo tak fajnie by było, nie? Luty dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Zróbmy sobie szybko kalendarzowe dwie symulacje, a potem przed spotkaniem z Atletico Madryt sobie zmienimy skład prawdopodobnie. Dwa mecze, dwa zwycięstwa, podoba mi się ten miesiąc na razie. Naprzód jedna ósma finału Ligi Mistrzów. Atletico Madryt kontra Czerwone Diabły. Ja na Czerwone Diabły chyba w najmocniejszym ustawieniu muszą wyjść na ten mecz. Dlatego Martinez musi być tu. Porro jest mocno niezadowolony. Lożek się z tym zamieni. Ten ma czerwoną, to ty mnie wkurzył, nie? W ostatnim meczu. W napad byśmy jeszcze sobie wzięli tego. No i chyba raczej jest ok. Do boju trzy jeden. Lautaro strzelił hat-tricka z Kubaniutki. Przed nami finał Carabao Cup. Rezerwy naprzód. Do karnych wygrywamy z Arsenalem.
Puchar, au. Kolejny w tym sezonie zdobyty. Tak jest, tak jest. Przed nami mecz piątej rundy F A Cup przeciwko Wycombe Wanderers. No, taka trochę niższa chyba drużynka, więc naprzód. Dajemy szansę tym, co mało grają. O kurde, panowie, jak to bramkę tracimy z nimi. Havertz strzelił i Delap. Aha. Ważne, że zwycięstwo nasze. Przeciwko Burnley. Dobra. S V O, S V O. Pierdalaj. Szósta runda F A Cup. Ipswich kontra United. Wygram na wyjeździe. Zobacz. Wygrana trzy zero. Lautaro dwa, Schulz jeden. Rewanż w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Meczyk przeciwko Brighton, któremu nie idzie w tym sezonie nic. dwa jeden. Ważne trzy punkty. Przeciwko Evertonowi. Martinez. Dobrze. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Zobaczmy, jak tam nam pójdzie. Chelsea win. Barca win. W lidze też win. Czyli dwumecz z Barcą wygraliśmy. I gramy potem z Realem Sociedad. Zobaczmy te kolejne mecze. Fulham. Gram jeden zero West Ham. pięć jeden West Beach A U. A puchar sobie zobaczymy na symulacji z zespołem. Półfinał F A Cup. Zmienimy formację może. Pogubili się gospodarze, a my to wykorzystaliśmy jeden zero. Awansujemy do finału chyba, tak? Czy jeszcze do ligi jeszcze? Półfinał Real Sociedad. Szaleje, widzę. Ta bramka to boli. cztery trzy. Ciężko było.
Mecz na szczycie w Premier League. Gramy z Tottenhamem na wyjeździe. Naprzód, naprzód, naprzód. trzy dwa. Chiński Musiała. Lautaro Martinez dostał czerwoną kartkę. Rewanż. Półfinał Ligi Mistrzów. Było cztery trzy. U nich zero zero. Nottingham. Gramy. Pyk. Idźcie sobie. Ale spoko. Leicester City kompletnie zawiodło w tym sezonie ligi. osiemnaste miejsce X D. Serio traci punkty. Walka o zwycięstwo przeciwko Swansea. Zdobycie trzech punktów, by mieć sto punktów w ciągu sezonu. Zmysklikuj. dwa zero. Piękna sprawa. G G. Finał F A Cup i derby Manchester. Walczymy. Wygraliśmy w finale Ligi Mistrzów, również gramy z Manchesterem City. cztery dwa rozbiliśmy ich. Brawo my. Trzy trofea zdobyliśmy i wygraliśmy wszystko. Do następnego. Podsumowanie zawodników wypożyczeń. Wypożyczenie po pierwsze Jaworski, nic się nie rozwinął. Wejdzie na sprzedaż. Di Stefano osiem jeden, Polar osiem trzy, Fajnie. Apes plus jeden, Makiani dwa na dziesięć, Dawid plus jeden, Esteban. Kolejny rok zero wypożyczenie. Gonzales spoko się rozwinął. Fred fajnie się rozwinął. I Napoli. Reszta jest tak, statystyka. Schulz, Dudek, White.
Rovers prawie trzydzieści, Florzek osiemnaście, Moder siedemnaście, no skubaniutki, nie? Jak przejmę za Modera będzie trzydzieści lat. Sławek Moder. Podsumujemy sobie sezon w Premier League. Bez porażki spoko był sezon. Wygrana w starszych Wspólnotach. Wygrana w Emirates, F A Cup, Carabao Cup, towarzyskie, Super Puchar Europy, pokonany Milan, Liga Mistrzów również zdobyta, faza grupowa. Z Atletico cztery dwa wygraliśmy, Barce pykliśmy cztery jeden, Real Sociedad, a finał z Manchesterem City.
Dzięki za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że się podobał.
Ligę Europy wygrał Liverpool.
Załapkujcie, napiszcie komentarz.
U, to ciekawe.
Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku.
I to tyle. Do następnego.
Cześć, cześć.